Wpływ farm wiatrowych na bezpieczeństwo energetyczne regionu, nowe atrakcyjne rynki dla przedsiębiorców oraz szansa ro- dla rozwoju samorządów lokalnych to główne tematy, jakimi zajmowano się w piątek w Szczecinie. Tematy te dla regionu zachodniopomorskiego okazują się ważne, ponieważ jesteśmy w tej dziedzinie liderem w kraju.
Staramy się przedyskutować szanse i zagrożenia dla energetyki wiatrowej, tak aby utrzymać swoją pozycję lidera wobec innych regionów, nie tylko polskich, ale myślę, że również, żebyśmy stawali się coraz bardziej konkurencyjni w regionie Morza Bałtyckiego. A przypomnę, że na terenie Pomorza Zachodniego funkcjonuje dwadzieścia osiem pojedynczych siłowni i dużych farm wiatrowych o łącznej mocy około pięciuset megawatów.
Obecnie ponad jedna trzecia energii z instalacji wiatrowych w kraju wytwarzana jest na Pomorzu Zachodnim. Co daje nam tak mocną pozycję? Okazuje się, że rozwój energetyki wiatrowej w naszym województwie związany jest z faktycznie dobrymi wiatrami, bo dobry klimat jest tu głównym atutem.
Jesteśmy ewenementem, jeśli chodzi o województwo, właśnie w tej kategorii. Budujemy to, co świat dzisiaj oferuje najlepszego, jeśli chodzi o energetykę wiatrową. Najbardziej wydajne, efektywne elektrownie wiatrowe. To jest ogromna zaleta tego sposobu rozwoju energetyki wiatrowej w Zachodniopomorskim. Dlaczego tak się może dziać w Zachodniopomorskim? Dlatego, że mamy przyjazny klimat tutaj. Inwestorzy chętnie przychodzą do naszego województwa.
Jak się okazuje, energetyka wiatrowa może być wyjątkową szansą dla naszego województwa. Z jednej strony są to bezpośrednio zainwestowane miliardy złotych, które przynoszą bezpośrednie przychody dla budżetów gmin, z drugiej strony to rozwój gospodarczy i poprawa bezpieczeństwa energetycznego regionu.
Ten program generalnie ujmuje energetykę wiatrową jako taką w szczegółach i dotyczy tutaj budowy elektrowni wiatrowych o mocy łącznej do roku dwudziestego cztery tysiące sto megawatów, ale dotyczy również budowy infrastruktury.
W działania związane z energetyką wiatrową, jak potwierdzają inwestorzy, zaangażowane są władze regionu, co sprzyja przyjaznym wiatrom, nie tylko tym rozumianym dosłownie.